Zdrowie dzisiaj to coś więcej niż nieobecność chorób i dobre samopoczucie. To żądanie czasu, możliwości odnieść sukces, posiadać dużo energii, cieszyć się życiem i każdym dniem. Zdrowie pozwala żyć w pełni, poznawać nowe rzeczy, podróżować, budować związek. To jest nasz główny ratunek i to, co wpływa na jakość naszego życia. Zarządzanie tym zasobem jest w naszych rękach. Możemy to przymnażać lub marnować. Zdrowie zaczyna się od zdrowia komórki. Nasze ciało składa się z bilionów komórek, które formulują tkanki. Z tkanek powstają narządy, systemy narządów i nasz wspaniały organizm. Ważne jest, aby pamiętać o tym, że proces odnowy komórek zachodzi w sposób ciągły. Od stanu komórek zależy stan naszego całego organizmu. W zdrowym środowisku rodzą się zdrowe komórki, ale takie nieprzyjemne warunki jak stres, nieprawidłowe odżywianie, infekcje niszczą komórki, co później doprowadza do zachorowań. Niestety nie widzimy negatywnych zmian w naszych komórkach i zauważamy objawy dopiero wtedy, kiedy choroba się już rozwinęła. Dlatego to ważne, aby dbać o zdrowie na poziomie komórkowym, zrobić dobre warunki organizmowi dla powstawania nowych, zdrowych komórek i ich prawidłowego funkcjonowania. Jakie warunki są potrzebne zdrowym komórkom? Komórki innych narządów są podobne pod względem swojej budowy i można powiedzieć, że mają te same potrzeby. Potrzebne im są woda, odżywianie, oczyszczenie i zabezpieczenie. Koncepcja zdrowia Coral Club rozbudowana jest zgodnie z potrzebami komórek. Jest to prosty, krok po kroku system poprawy zdrowia, który efektywnie jest wykorzystywany już ponad dwadzieścia lat. Możemy szczegółowo rozpatrzyć wszystkie pięć kroków i dowiemy się, jakie rozwiązania dla zachowania i przemnożenia zdrowia proponuje Coral Club. Krok pierwszy. Uwodnienie. Większość naszych komórek składa się z siedemdziesięciu procent wody. Oprócz tego wszystkie komórki znajdują się w płynach międzykomórkowych, które również zawierają dużo wody. Wyobraźcie to sobie, to tak jak ryby w akwarium. Praktycznie wszystkie procesy biochemiczne w organizmie przepływają w środowisku wodnym. Woda dostarcza składniki odżywcze do komórek, oczyszcza od toksynów, reguluje temperaturę ciała, kontroluje wagę, reguluje lepkość krwi i uczestniczy w tworzeniu płynu stawowego. Dlatego ważnym elementem jest, aby do naszego organizmu przybywało jak najwięcej wody, zrównoważonej pod względem składu chemicznego. Dlatego potrzebna jest woda pewnej jakości. Nie bez powodu ludzie jadą za tysiąc kilometrów do źródeł leczniczych. Dzięki zestawowi Hydramax mamy możliwość pić unikalną, biodostępną wodę, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy. Hydramax to zintegrowane podejście do dostarczenia komórkom wody jakościowej. Trzy produkty, trzy działania.
Pierwsze, wzbogacenie niezbędnych minerałów. Drugie, regulacja balansu wodno-solowego. Trzecie, antyoksydacyjna ochrona. Na tym etapie powstaje dobry zwyczaj pić prawidłową, wysokiej jakości wodę w potrzebnej ilości. Bo to woda zapewnia przyjemne warunki dla wszystkich procesów metabolicznych i przygotowuje organizm do dalszych kroków w koncepcji zdrowia. Krok drugi. Pozbyć się niepotrzebnych rzeczy, a dokładniej nieproszonych gości. Ci goście to są pasożyty. Razem z nami ponad milion lat istnieje ogromny świat pasożytów. Chcą żyć za nasz koszt, chcą dobrze zjeść w naszym ciele, które jest ich domem, a jako podziękowanie zostawiają nam ogromną ilość toksynów i powodują problemy zdrowotne. Źródła pasożytów to nieumyte owoce i warzywa, woda nieoczyszczona, place zabaw dla dzieci, kuchnia, włączniki i wyłączniki i klamki, zwierzęta domowe, owady oraz transport publiczny. Ale sama przyroda, przez którą powstały pasożyty, zadbała też o nas. Jak możemy się zabezpieczyć przed nimi? To roślina, która jest wykorzystywana do oczyszczenia organizmu. Parashield i Parashield Plus. Parashield jest to podstawowa wersja programu przeciwpasożytniczego, natomiast Parashield Plus to jej rozbudowana wersja z dwukrotnie dłuższym czasem trwania. Ten krok ma za zadanie oczyścić jelita od pasożytów, usunąć toksyczne produkty przemiany materii pasożytów, przywrócić zdrową mikroflorę jelit. A więc pozbyliśmy się nieproszonych gości i przygotowaliśmy organizm do dalszego oczyszczania. Każdego dnia nasz organizm jest narażony na toksyny. Ze środowiska pochodzą egzotoksyny. Ich źródła to zanieczyszczone powietrze, domowe środki chemiczne, konserwanty, dodatki do żywności, leki. Oprócz tego toksyny powstają wewnątrz nas. Nawet jeśli mieszkamy w idealnych warunkach, jemy zdrowe jedzenie, wtedy endotoksyny powstają w naszym organizmie w wyniku normalnych procesów metabolicznych, produkty naturalnej aktywności życiowej. A oto są problemy, jakie są spowodowane przez toksyny. Choroby skóry, zaburzenia oddechowe, zaburzenia ciśnienia krwi, zaburzenia metaboliczne, bóle głowy oraz wczesne starzenie się. Dlatego ważne jest, aby regularnie wyprowadzać toksyny z naszego organizmu, żeby nie doprowadzić do rozwoju zatrucia i uprzedzić problemy zdrowotne. Właśnie po to zostały opracowane programy Detox i Coral Detox Plus. Do programu Coral Detox wchodzą składniki, które aktywują usuwanie toksyn rozpuszczalnych w tłuszczach z organizmu. Czyni to poprzez poprawę kierowania pokarmem, normalizację metabolizmu tłuszczów i zwiększenie produkcji energii komórkowej i normalizacji harmonogramu picia. Natomiast rozszerzona wersja Coral Detox Plus dodatkowo korzystnie wpływa na mikroflorę jelitową i pracę nerek.
Obydwa programy pomagają zabezpieczyć się od codziennego stresu oksydacyjnego, zoptymalizować trawienie, podwyższyć zdolność do pracy i sprzyja aktywnej długowieczności. Tak jak naszym domom potrzebne jest porządne sprzątanie, nasz organizm również potrzebuje głębokiego oczyszczenia, ponieważ w naszym organizmie tworzą się złogi toksyn. Nasze jelita są niesamowitym narządem. Naukowcy nazywają to drugim mózgiem. Dla naszego organizmu to kuchnia, gdzie w wyniku trawienia składniki odżywcze dla naszych komórek są przygotowywane do przyswojenia. I są również sypem na śmieci, które mają pozbyć się odpadów. Odbywa się tutaj wchłanianie wody. Niektóre witaminy są syntezowane, wchłanianie składników odżywczych, powstaje dobry nastrój i nawet uczucie motylków w brzuchu. Tutaj też powstają nietrawione resztki jedzenia i różnego rodzaju toksyny. Dosłownie jak u nas w domu, w kuchni, kiedy zmywamy naczynia wodą, resztki jedzenia spływają w dół, a rury pod zlewem stopniowo się zapychają, a nasze jelita to kilka metrów takich krętych rur. I nie ma w tym nic dziwnego, że po latach zbiera się tam mnóstwo odpadów, które nie zostały wyprowadzone z naszego organizmu. Coral Club proponuje efektowne rozwiązanie dla głębokiego oczyszczenia organizmu. Są to programy Colovada Plus i Colovada Light. Te dwa programy są opracowane przez kanadyjskiego naukowca Alberta Zera. Te złożone programy fizjologiczne krok po kroku pomogą oczyścić jelita bez zakłócania zwykłego rytmu życia i znormalizują pracę narządów. Na pierwszym etapie przy pomocy roślinnych środków odurzających i fitokompleksów przeciwpasożytniczych odbywa się przygotowanie organizmu do oczyszczenia. Natomiast drugi etap to etap bezpośredniego oczyszczenia. W jego skład wchodzą cztery dni odżywiania tylko i wyłącznie koktajlami na bazie błonnika i glinki oczyszczającej, żeby zapuścić proces dokładnego oczyszczenia jelit od niepotrzebnych elementów i ich lekkiego wyprowadzenia z organizmu. Trzeci etap to przywrócenie. Na tym etapie odbywa się przywrócenie przewodu żołądkowo-jelitowego. Przywrócenie mikroflory jelitowej odbywa się poprzez kompleks naturalnych probiotyków i enzymów trawiennych. Natomiast dla tych, którzy nie są gotowi do porządnych ograniczeń w kwestii jedzenia, został opracowany program Colovada Light. Jest on bardziej wierny celowi, w jakim jest uruchomienie całego naturalnego organizmu. Pomaga normalizować pracę narządów filtrujących, nerek, woreczka żółciowego i normalizować przewód pokarmowy. W składzie tego programu składniki są tylko i wyłącznie pochodzenia naturalnego. W taki sposób czternaście dni są po to, aby przenieść nasze ciało na nowy poziom postrzegania energii i pożywienia, a to jest nowy poziom zdrowia dla naszego organizmu.
W wyniku poprzednich kroków nawodniliśmy komórki, stworzyliśmy czyste środowisko wewnętrzne w organizmie bez pasożytów i toksyn, a teraz nasz organizm jest na wysokiej jakości przyswajania składników odżywczych. Dostarczenie składników odżywczych jest niezbędnym warunkiem prawidłowej odnowy i funkcjonowania komórek. Komórki potrzebują materiałów budulcowych do tworzenia i utrzymywania swojej struktury oraz substancji czynnych do wypełniania swoich stałych zadań. Codziennie naszym komórkom potrzebne są aminokwasy, minerały, witaminy, fermenty, a także zdrowe tłuszcze, błonnik, probiotyki oraz prebiotyki. Wszystkie te składniki zdrowej diety muszą być regularnie dostarczane do naszego organizmu w wystarczającej ilości i wymaganym stosunku. A co się dzieje z naszym odżywianiem? Nowoczesna dieta często nie zaspokaja potrzeb komórek. Gleby, dobrze zubożona woda i produkty spożywcze nie zawierają już takiej samej ilości składników odżywczych jak poprzednio. Podczas transportowania, długotrwałego przechowywania, podczas gotowania produkty tracą wartość odżywczą, zmniejsza się ilość witamin i składników odżywczych. Natomiast jakie jest wyjście z danej sytuacji? NutriPack jest to zestaw wzbogacający dietę o naturalne składniki odżywcze. NutriPack – zestaw wzbogacający dietę o naturalne składniki odżywcze. Dostarcza organizmowi ważne składniki odżywcze, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, sercowo-naczyniowego, nerwowego i pokarmowego. Potrzebny jest do normalizacji przemian metabolicznych, procesów regeneracji organizmu, biodostępnej wody, witamin roślinnych. Źródła aminokwasów, minerałów, błonnika, zdrowych tłuszczów, kwasu mlekowego, bifidobakterii. To wszystko jest po to, aby nasze jedzenie było kompletne i urozmaicone, aby każda komórka otrzymała wysokiej jakości materiał budulcowy, aby rodziły się nowe, zdrowe komórki. A kiedy zaczęliśmy proces odnowy i uzdrawiania naszego organizmu, warto pomyśleć o jego ochronie. Ostatnim krokiem koncepcji zdrowia jest wzmocnienie mechanizmów obronnych organizmu. W naszym organizmie jest system ochrony. Jest to nasz układ odpornościowy. Dzisiaj szczególnie potrzebuje naszego wsparcia. Dlatego powstał Immunity Pack. W zestawie znajdują się najpotrzebniejsze witaminy C, D, fitoskładniki, minerały oraz inne substancje pochodzenia naturalnego, które wzmacniają układ odpornościowy naszego organizmu. Do przyspieszenia procesów regeneracyjnych, zwiększenia odporności organizmu i przedłużania aktywnej długowieczności. Teraz wszystkie potrzeby komórek są zaspokojone. Oto pięć prostych kroków dla zdrowego życia. Krok pierwszy. Zacząć od wody i nawodnić każdą komórkę pełną biodostępną wodą za pomocą Hydramax.
Krok drugi. Pozbyć się zbędnego i pożegnać się z pasożytami za pomocą programów ParaShield i ParaShield Plus. Krok trzeci. Organizować regularne wyprowadzenie toksynów z organizmu za pomocą programów Coral Detox lub Coral Detox Plus, a także głębokie oczyszczenie z programami Colovada Plus i Colovada Light. Krok czwarty. Odżywianie dla życia. Zrobić swoje odżywianie kompletnym za pomocą programu NutriPack. I piąty krok. Chronić organizm i utrzymać układ odpornościowy za pomocą programu Immunity Pack. Pięć kroków, żeby zapoznać się z nowymi dobrymi zwyczajami i wyprowadzić organizm na nowy poziom. Proponuję Wam nie przedłużać i w tym momencie zastanowić się, który z tych kroków dla korzyści Waszego zdrowia możecie zrobić już dziś.